Rzadko się o tym mówi. Do wysłuchania podcastu zaprasza Instytut Komunikacji Zdrowotnej i partner podcastu firma Vitaflo.
Witam Państwa. Dziś gościem podcastu jest pani magister Justyna Drabik, dietetyk, Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
W naszym cyklu podcastów, gdzie rozmawiamy o pacjentach z fenyloketonurią, rozmawiamy o różnych ważnych kwestiach. Mówiliśmy o takim codziennym życiu, o różnych wyzwaniach logistycznych związanych z opieką nad dzieckiem z fenyloketonurią. Mówiliśmy o sporcie, czy osoby z tą chorobą mogą uprawiać i jakie dyscypliny sportu. A dzisiaj odchudzanie. No, bezpieczne odchudzanie, bo o to nam wszystkim chodzi. Więc zacznijmy od takiego ogólnego pytania, czy osoby z P K U mogą się bezpiecznie odchudzać?
Oczywiście osoby z P K U jak najbardziej mogą się odchudzać, nawet jeżeli już są duże zaburzenia, widzimy, że jest ta nadwaga, otyłość, jak najbardziej musimy dążyć do zmniejszenia masy ciała i jest to jak najbardziej bezpieczne.
Mhm.
Tak? Tutaj też musimy mówić o tym, że to musi być, pacjent musi sam jakby też chcieć, żeby to było też zaplanowane, zindywidualizowane, więc tu nie ma jakichś przeszkód, żebyśmy nie mogli zdrowo tego pacjenta odchudzać.
No bo tak jak w przypadku każdego z nas, otyłość nigdy nie jest dobra, prawda?
Tak.
Jest przyczyną mhm. bardzo wielu chorób, powikłań. Dlatego też pacjenci z fenyloketonurią, jeśli ta nadwaga wystąpi, powinni wziąć się za siebie, czyli powinni, powinni zacząć troszkę inaczej się odżywiać.
Tak, tak.
No właśnie, czy zawsze pod opieką dietetyka, czy P K U i pacjent z P K U powinien jednak korzystać z takiej profesjonalnej porady?
Mhm. My widzimy się na wizytach co trzy, systematycznie, trzy, co trzy miesiące, raz na pół roku, więc jakby też jest, jesteśmy specjalistami w tej chorobie.
Systematycznie.
Nie, nie każdy dietetyk będzie umiał tego pacjenta dobrze poprowadzić. Tu też nie chodzi o to, żeby jakby zarządzać samą dietą, kalorycz-, kalorycznościami tej diety, ale też tutaj wchodzi w grę preparat, tak? Pacjent z P K U jest na preparacie, to jest nieodzowny element jakby tej choroby, że to jest leczenie, więc tutaj ten preparat jest jakby elementem stałym, więc tutaj musimy umieć go dopasować do tego pacjenta.
No właśnie. Mhm.
I to też działaby w takim zespole z lekarzem. To nie, nie może być tak, tak powiedzmy potocznie na mieście. No, ten pacjent powinien być prowadzony pod tak zespołu specjalistów.
Mhm. Musi być pod opieką zespołu. Mhm. Powiedziała Pani o redukcji kalorii. Czy ten spadek kalorii, no, o który nam chodzi w końcu, może być niebezpieczny?
Mhm. Jeżeli pacjent y, sam zacznie się odchudzać i drastycznie obniży sobie kaloryczność y, diety, to jak najbardziej, bo kalorie wpływają też na poziomy fenyloalaniny we krwi, Mało kalorii powoduje wzrost stężenia fenyloalaniny.
Mhm.
Dlatego też ważne jest jakby też patrzenie na stężenie, badanie tego stężenia, więc tu troszeczkę ten proces jest złożony dla zwykłego jakby dietetyka na mieście, ale pacjenci, którzy są z nami od urodzenia, jakby nie szukają tego na mieście. Jak już to próbują tą nadwagę w domu, domowymi sposobami sobie zmniejszyć, czy spróbować jakiś diet, ale gdzieś tak czy inaczej zwracają się do nas po porady.
Mhm. Porady. Wróćmy do roli preparatów w tym procesie odchudzania.
Mhm.
Czy można zmniejszyć ilość preparatów w trakcie odchudzania i jakie mogą być skutki takiej decyzji?
Z preparatem pacjent jest jakby zaznajomiony, jakby to jest nieodzowny element leczenia. On jest wprowadzany już po przesiewie, po rozpoznaniu choroby, więc jakby ten preparat od początku życia jest jakby elementem leczenia i preparat zlecamy, dawkujemy wraz z rozwojem tego pacjenta.
Od początku życia, prawda? Mhm.
Pacjent nie powinien sam zmieniać. Tak, pacjenci są uczeni w zależności od tego, ile przyjmują białka w, w jedzeniu swoim zwykłych posiłkach, mogą ewentualnie minimalnie dopasowywać.
Mhm. Bywać.
Natomiast ten preparat nie powinien być samodzielnie. My w etapach jakiegoś spadku masy ciała jak najbardziej indywidualnie dopasowujemy ten preparat.
Mhm.
Bo musimy zaznaczyć, że ten preparat jest uzupełnieniem białka, bo dieta w fenyloketonurii jest dietą normokaloryczną, normobiałkową, ale ubogofenyloalaninową. Białko łączy się z fenyloalaniną, więc preparat jest pozbawiony tej fenyloalaniny, więc my musimy zamiast tego białka, które powinien jakby spożyć pacjent w zwykłym posiłkach, no musimy uzupełnić w preparacie, więc nie może być to tak drastycznie.
Właśnie. Uzupełniać.
Jeżeli drastycznie pacjent sobie obniży, no to też jest to dieta niedoborowa, nie ma tego białka, materiału budulcowego dla organizmu.
Mhm.
Możemy obserwować wysokie poziomy fenyloalaniny, zaburzenia składników mikroelementów, witamin, więc to wszystko jakby może być dla niego niebezpieczne.
Może być niebezpieczne też. A czy są takie preparaty, które lepiej sprawdzają się w takiej redukcyjnej diecie? No bo taką stosujemy, o takiej mówimy, na przykład są bardziej sycące, mają mniejszą kaloryczność, czy, czy nie?
Mamy różne, mamy różnorodność ogromną preparatów.
Ogromną, tak?
To w zależności, pacjent już jest już na swoim tak zwanym ulubionym preparacie. On już sobie go dopasował.
Mhm.
Może, możemy mu zaproponować preparat, który może być do rozpuszczania, może sobie rozpuszczać. Może być w gotowej formie.
Możemy w trakcie jakby prowadzenia pacjenta, tego elementu zmniejszenia masy ciała, proponować mu różne preparaty. Możemy preparat, który jakby będzie kompletny i jak można jako posiłek stosować. Może na bazie preparatu robić sobie koktajle. Więc jakby na każdym etapie procesu możemy proponować tak, modyfikacje.
Wprowadzać jakieś też modyfikacje.
Prepar- Pacjent nie musi być całe życie i cały proces odchudzania tylko i wyłącznie na jednym preparacie.
Mhm.
To też od niego zależy, gdzie, w którym momencie możemy to zmienić.
A proszę powiedzieć, jaka, jak prawidłowo wyznaczy, wyznaczyć taki deficyt kaloryczny przy diecie P K U?
Więc
Czy to jest trudne?
tutaj na początku ja zazwyczaj proszę moich podopiecznych, jeżeli chcemy właśnie rozpocząć ten proces odchudzania, żeby przyszli z jadłospisem. To jest taki element nieodzowny tego procesu, także prowadzenia diety P K U, dlatego że w takim jadłospisie dwu-trzydniowym widać, jakie błędy już się pojawiają i w tym momencie, na tym etapie możemy już wyeliminować pewne rzeczy, które właśnie powodują wzrost masy ciała, więc e, później, jeżeli ta dieta już się tak ureguluje, już wiemy, gdzie są błędy, wyeliminujemy, pacjent się przyzwyczai, powoli możemy zmniejszać tą kaloryczność bezpiecznie. Wiadomo, że ustalamy sobie tą kaloryczność, jaka powinna być i do jakiej do, będziemy dążyć. Natomiast na początku zawsze pracujemy na jadłospisach. Bynajmniej ja tak pracuję, bo łatwiej pokazać pacjentowi, gdzie są te błędy, bo często picie zwykłej herbaty z cukrem jest już takim elementem pomiędzy posiłkami, który jakby powoduje wzrost um, tego masy ciała, gdzieś tam podjadanie czegoś, jakiś soczek, jakaś kola.
Jasne. Mhm.
Więc tu są takie drobne rzeczy.
Tak, ale to szybko widać, prawda? Jeżeli spisujemy i
Tak, i pokazujemy, bo czasami tak jak zdrowa osoba idąca, mówiąca, że nic nie je, a zwiększa się nam masa ciała, nie? Ale, ale tu szklanka soku, a tu jakiś herbatniczek.
tak, paluszki.
I to więc to jest taka praca.
No właśnie, wspomniała Pani o takich błędach. To właśnie jak rozpoznać, że ta dieta, dieta redukcyjna u osoby z fenyloketonurią jest zbyt restrykcyjna, źle prowadzona? Jak to poznać?
E, przychodzą, e, rozmawiając, przychodząc e, do takiej zwykłej rozmowy, nawet jeżeli nie mamy tego jadłospisu, pytanie, no to powiedz, co jadłeś wczoraj.
Mhm.
I a nie zdążyłem śniadania zjeść. E, dopiero pierwszy posiłek był o trzynastej. Często po, wiadomo, że dieta w fenyloketonurii jest taką restrykcyjną dietą i ona opiera się też głównie na produktach niskobiałkowych, specy- żywności specjalnego przeznaczenia, na warzywach, owocach i te elementy jakby wchodzą w skład tej diety, więc po rozmowie widać, czego brakuje. Często brakuje warzyw, owoców, Pacjenci często myślą, a o, chleb jest takim elementem, który zwiększa masę ciała, a to nie będę jadł chleba, więc i chodzi głodny, omija posiłki, zmniejsza sobie właśnie preparat i to powoduje różnego rodzaju zaburzenia. Wysokie poziomy są.
To są najczęstsze błędy, prawda?
Błędy, tak. Później mamy też masa ciała, nie jem i masa ciała stoi, wzrasta, więc takie typowe elementy, takie błędy typowe dla każdego z nas gdzieś tam.
I w mieście.
Sam chce się odchudzić i, i drugim takim też ważnym, myślę, elementem jest to, że chcemy zmniejszyć masę ciała od razu.
No szybko, tak.
Szybko. A ten proces musi trwać miesiąc, czasami rok. Pacjent już jest na jednej diecie głównej, tutaj jest dieta niskofenyloalaninowa i dochodzi do tego odchudzania. Więc pacjent musi sobie też poukładać, że to nie ma być znowu następna dieta, tylko to ma być proces taki długotrwały i zmiana nawyków żywieniowych. To ma być zdrowe odchudzanie. Bo nie może być tak, że zmniejszymy masę ciała i nagle powracamy do starych nawyków żywieniowych. My musimy te elementy tak poskładać, żeby to była całość.
Żeby to był styl życia.
Mhm.
No chyba takim dużym wyzwaniem jest opieka nad młodymi ludźmi, młodzieżą, która choruje na fenyloketonurię, no bo zaczynają się w takim nastoletnim wieku te osoby interesować się swoim wyglądem, figurą, no i tym samym dietą.
Mhm.
Jak wspierać takich młodych ludzi, którzy właśnie z takich powodów estetycznych, relacyjnych, no bardzo zaczynają zwracać uwagę na to, jak wyglądają. No a jednocześnie mają fenyloketonurię, specyficzną dietę.
Mhm.
Jak ich wspierać?
E, tutaj to wspieranie myślę, że też już powinno się zaczynać w domu. Tak, to powinno być środowisko, które to dziecko wspiera, które pomaga mu w tym procesie, które go motywuje, ale też jakby podbudowuje. Mówi mu, że dasz sobie radę, świetnie wyglądasz, jesteś tak.
Mhm. Czyli takie psychiczne wsparcie.
Czy drugą rzeczą jest spotkanie się z nami w gabinecie, rozmowa też. Jeżeli widzimy, że pacjent zaczyna już iść w złym kierunku, bardziej drastycznym, też myślę, że pomoc psychologa, takie wsparcie psychologiczne. Też organizowane różnego rodzaju takie szkolenia czy spotkania z grupami rówieśniczymi, to też jest taki element, żeby tego młodego człowieka wesprzeć. No też czasami rozmawiając z młodymi ludźmi mówię o różnych zagrożeniach, które są w sieci, w internecie, żeby nie patrzeć na wszystko, co jest takie ładne, piękne, bo to tak realistycznie nie ma. Też pokazanie różnych innych stron internetowych, gdzie można zaczerpnąć inspiracji, bo są jakieś fajne przepisy kulinarne, zachęcić go, żeby też odkrył przyjemność z gotowania, przygotowywania posiłków.
No bo to może być fajne zajęcie i pasja.
Tak, żeby znalazł tego przyjaciela, przyprowadził tego przyjaciela, przyjaciółkę, kolegę, koleżankę na spotkanie, żeby jakby też było to osobą wspierającą, żeby pokazać mu, że są przy, miejsca przyjazne Na przykład, nie wiem, pójście do restauracji, pokazanie, możesz wybrać to i to, nie musisz jakby rezygnować z takich przyjemności, więc jakby rozmowa, rozmowa.
Rezygnować też z wszystkiego.
My te dzieci znamy od urodzenia, więc czasami ciężko nam też przejść w momencie, kiedy ten nastoletni człowiek przychodzi już dorosły i mówienie mu, e, przepraszam, dzień dobry panu, dzień dobry pani, więc tak, no, jesteśmy już takim, no, taką społecznością.
To łatwiej wam dotrzeć też do nich.
Widzimy, widzimy, gdzie jest, zaczyna się problem, tak, że o, coś się dzieje.
Wsparcie, prawda, dla... Widzicie różne problemy. No właśnie, młodzi ludzie, nastolatki są też no, dużo bardziej aktywne niż osoby starsze, uprawiają jakieś dyscypliny sportu, także osoby z fenyloketonurią.
Mhm.
Czy ta aktywność fizyczna wpływa na zapotrzebowanie na preparat? Jakoś to modyfikuje?
E, I w zależności jaka to jest aktywność. Zazwyczaj ta nasza młodzież jest taka trochę oporna na tą aktywność fizyczną. To jest aktywność, sięganie po pilota, więc na początku, jeżeli nie ma aż takiej aktywności, my tak nie, do, nie zwiększamy.
Mhm.
My radzimy raczej, żeby ten preparat był podzielony w porcjach, żeby regularnie go przyjmować.
Mhm.
Na to bardziej zwracamy uwagę. W momencie, kiedy nastoletni człowiek mówi, że zaczynam aktywność fizyczną, że chcę uprawiać ten sport, w tym momencie tak, możemy sobie pozwolić na zwiększone dawkowanie tego preparatu, ale to też jest w zależności od tej aktywności.
Jasne.
To nie jest raz w tygodniu, że um, pacjent pójdzie. W momencie, kiedy mamy to odchudzanie, no to też to musi być bardzo ściśle dopasowany ten preparat, bo też jeżeli zwiększymy preparat, nagle nie ma aktywności, no to też wpłynie nam to, bo też preparaty zawierają tą energię kaloryczną, są kaloryczne, no to zwiększy nam się masa ciała, więc tutaj musi być ta aktywność taka już zaplanowana, odchudzanie tak jak u zdrowego człowieka, no to też jest element, musi być włożony element aktywności fizycznej.
Mhm. Powiedziała Pani tak jak u zdrowego człowieka. Czy podsumowując ten wątek, czy czym różni się redukcja masy ciała u osoby z P K U od osoby bez tej choroby?
Myślę, że z P K U będzie taka trudniejsza, bo jednak ten specjalista musi być w tym cyklu leczenia. Musi być pacjent jakby prowadzony przez grono specjalistów. Poza tym drastyczne odchudzanie, no tutaj mamy wzrosty poziomu fenylalaniny. Tutaj też, tak, tutaj musimy jakby też odchudzanie plus badanie, regularne badanie stężeń fenyloalaniny we krwi, żeby te elementy były ze sobą spójne.
No to jest niebezpieczne. I jeszcze jedna kwestia, jak wspierać te osoby, które się z P K U, które się odchudzają, chcą pozbyć się kilogramów.
Co warto polecić? Jakie narzędzia, może grupy wsparcia, czy, czy coś takiego istnieje w tej przestrzeni?
Pierwszą rzeczą zawsze mówię, jak nie wiesz, co zrobić, zadzwoń do mnie, porozmawiamy. I też mówię, słuchajcie, zawsze będzie takie, taki moment, kiedy czasami człowiek powie, a już mam dość, załamiemy się, ale myślę, że to jest chwilowe, podnieś się i damy radę, więc to jest jakby też nieodzowne. Drugą rzeczą są e, spotkania. Mamy webinary online, więc gdzieś tam e, są fajne fora internetowe sprawdzone. Zawsze mówię, jak nie wiesz, czy to jest dobre, zobaczmy razem, sprawdzimy to. Czy nie patrz na diety, bo diety, no niestety te diety, które mamy w ofercie na mieście, to nie są dla ciebie dobre. Wybierz produkty, które są dla ciebie korzystne, pomogę ci. Też jest spotkania stowarzyszenia, grupy wsparcia są, więc jakby ten, ta osoba, która zaczyna ten etap, ma możliwości gdzieś tam, żeby ją wesprzeć, ale też musi chcieć. I, i to czasami też wystarczy rozmowa. Też mamy mm, strony internetowe profesjonalne, gdzie mamy tak zwane kalkulatory, gdzie nie tylko liczą kalorie, ale liczą białko, fenyloalaninę, gdzie tutaj przy tym etapie odchudzania jest to niezmiernie ważne.
Czyli rodzice mogą szukać takiego wsparcia dla swoich dzieci u państwa w stowarzyszeniu, tak?
Tak, jest Stowarzyszenie Rodziców też z, z P K U. Mamy spotkania raz na trzy miesiące, raz na pół roku. I też osoby, które mają problemy z otyłością, odchudzaniem się, mogą się spotkać, porozmawiać, wymienić doświadczenie, co robią, jak robią, mogą gdzieś tam zobaczyć, że może niedaleko mieszkają, więc jakby wymienić się telefonami.
Z kim wymienić swoje doświadczenie.
To jest takie właśnie fajne, że szukają takiego innego, nie tylko dietetyka czy lekarza, ale też innej osoby.
Tych, którzy przechodzą przez ten proces też.
Tak, tak.
Gdyby pani miała sformułować takie trzy złote zasady, które powinniśmy zapamiętać, jeśli mamy fenyloketonurię i jeśli chcemy zrzucić zbędne kilogramy. Co by to było?
Ciężko mówić o trzech elementach, takich za- zasadach.
Może być więcej.
To jest na pewno, e, musimy dojrzeć do tego, że chcemy zmienić, bo na siłę czy rodzic, czy koleżanka nie wpłyną na to. My musimy sami chcieć i musi być to, co, co jest najważniejsze, powolny proces. To nie jest jeden dzień, tydzień, dwa. To ma być zmiana nawyków żywieniowych i to musi z nami pozostać. Nieodzownym elementem jest preparat, który musi być wkomponowany w to nasze aktyw-, aktywne odchudzanie.
Mhm.
Aktywność fizyczna też musi być. No i zwróć się zawsze do specjalisty.
To bardzo, bardzo polecamy, żeby, żebyście się Państwo dostosowywali do tych złotych rad. Bardzo dziękuję. Pani magister Justyna Drabik, dietetyk, Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku, była Państwa i moim gościem. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Rzadko się o tym mówi, który powstaje we współpracy z firmą Vitaflo.